Odliczamy dni do największej imprezy w aglomeracji wałbrzyskiej, do Święta Wałbrzycha, na które już teraz wszystkich zapraszam. trzeciego czwartego września bardzo będzie tętnić życiem Centrum Nauki i Sztuki Stara Kopalnia. To wszystko będzie się działo właśnie tutaj w tym miejscu. Będzie ustawiona mega scena. W tym roku Dni Wałbrzycha są połączone z letnią sceną Eski. Na letniej scenie Eski zagrają Sarsa, Pectus, a także Kayah. Nie może na tej scenie oczywiście zabraknąć utalentowanych Wałbrzyszan, dlatego też podczas Dni Wałbrzycha organizujemy finał akcji Wałbrzych ma Talent. Wystąpi kilkunastu bardzo zdolnych wykonawców, nie tylko z Wałbrzycha, ale z terenu całej aglomeracji wałbrzyskiej, a tych najlepszych nagrodzimy nagrodą prezydenta Wałbrzycha kwotą dwóch tysięcy złotych. Ci najlepsi wykonawcy, którzy zaprezentują się podczas Dni Wałbrzycha, otrzymają później od nas, od Wałbrzyskiego Ośrodka Kultury, także taką opiekę impresaryjną, jak i również od jednego z dolnośląskich dzienników opiekę medialną. Dni Wałbrzycha to dla nas święto szczególne, to święto miasta. W to święto, w organizację tego święta włączają się także miejskie instytucje, między innymi Teatr Dramatyczny będzie z nami, między innymi Muzeum Porcelany, będzie także z nami, z nami Biblioteka pod Atlantami. Zapraszam na szczególne właśnie propozycje, które te instytucje dla Wałbrzyszan przygotują. Dni Wałbrzycha to nie tylko część muzyczna, to również wiele wspaniałych konkursów do wygrania, będziemy mieć wiele nagród. To również ekstra, ekstra lunapark, który stanie w sąsiedztwie Starej Kopalni, a w tym lunaparku nie może zabraknąć urządzeń oczywiście dla najmłodszych, dmuchańców, karuzelek, zamku strachu, ale i również i tych urządzeń dla dorosłych, urządzeń typu Extreme.
O której start?
Zarówno w sobotę, jak i w niedzielę startujemy o godzinie piętnastej, natomiast będzie oczywiście taka możliwość podglądania tego wszystkiego, co będzie działo się w trzeciego i czwartego września tutaj na terenie Starej Kopalni. Wcześniej będą odbywać się próby. Warto tutaj zaglądać, patrzeć, jak ten sprzęt, jak właśnie backline, jak, jak całe nagłośnienie, jak całe oświetlenie, jak cała technika estradowa powstaje. No i warto również wcześniej podglądać próby artystów, próby gwiazd, bo gwiazdy również będą przyjeżdżały tutaj do nas wcześniej przed koncertami na próby.